Sigma pozdrawia. Nadajesz ze szpitala, z kuchni. Siema wariaty, tu Chrupek. Dzisiaj odbieram gifty w Pets Go. Marcel 560073. Pozdrawiam. Kmir 30. Pozdrawiam. 35 baniek i dwie bańki. Będziesz na tyty lub na yty. Kipcio 79. Pozdrawiam. Dawdosep. Pozdrawiam. Dla ciebie, Chrupek, dzięki. Mimi Pros. Uuu, mocny pet, 55 baniek. Pozdrawiam ciebie, Grzegorza. Kubus 246820. Pozdrawiam. Uuu, 110 milionów. Uuu, jeszcze 100 banieczek. Okej, pozdrawiam Juniorka, Turbo i ciebie. O dobra, poczekajcie. Nie mogę tego przeczytać. Pozdrawiam Szymona i Borysa. Rekin, pozdrawiam. U Igor 60, pozdrawiam. Dzięki. Gizlok 83XD, pozdrawiam. Dominika i Eryka. Wojtek z XD1233. Pozdrawiam Rakietnicę. Filipich. Pozdrawiam. Kordes 8. Pozdrawiam. Igor 1193. Pozdrawiam. Tutaj aż 3 gifty. Taki pecik. Pozdrowisz? Pozdrawiam. I jeszcze taki pecik. Zrobię z nim stópkę. Neymar podłoga FN. Pozdrawiam. Siema, siema. LOL chat. Pozdrawiam. Trzymam się. Tamehadestec. Trochę brzmi jak hame, hame, ha. Pozdrawiam. Taki pecik. Ten dla Aleksa. Ten dla taty. O, tata, dostaniesz pecik. Na podział. G E A M C. Pozdrawiam. 266 baniek. Siemka, będę na odcinku. Pozdro. Dzięki. Wow. Wojtek 10 Kolos. Pozdrawiam. Aż 3 gifty wysłał. I taki. Siema, pozdrowisz Wojtka? Pozdrawiam Wojtka. Dawex. Pozdrawiam. Wajo 30. Pozdrawiam. Michael Jackson 2013. Pozdrawiam. Siemka, taki mały prezencik. Dzięki. Gogolek, pozdrawiam. 99. Pet Simulator 99. Pozdrawiam. Oski 697. Pozdrawiam. Wow! 185 M. Pozdrawiam. Tata, dasz łapkę w górę. Maly Eryk Z.
8 prezentów. Pozdrawiam. Pierwszy. I znów od niego taki pecik. Dla chrupka pozdro. Dla chrupeczka pozdro. Pozdro. 6000 komów. Tego nika nie przeczytam, ale pozdrawiam. Taki pecik. Proszę, to dla ciebie pozdrowisz? Pozdrawiam. Mir 30 już był, ale pozdrawiam. O, taki pecik. Dawidek 15112. Pozdrawiam. Fenet i ty. Pozdrawiam. Pozdrawiam Bobdziuchnę. Kacper podłoga 122111. Pozdrawiam. Też pozdrawiam. I taki pecik. Pozdrowienia, tak? Pozdro. Mikolaj 192811. Ciekawe, jaki Mikołaj mi dał w tym roku prezent. O, peta 55 milionów. Dziękuję, Mikołaju. K, A, Któż. Pozdrawiam. 350 milionów! 350 milionów! Cześć, Chrupek, pozdrowisz Wazona, mam nadzieję, że pecik ci się podoba. Mi się podoba pecik i pozdrawiam Wazona. Pecik się podoba i pozdrawiam Wazona. A tutaj wysłałem jeszcze jednego takiego i jeden jest dla ciebie, drugi dla twojego taty. Tata będzie miał nowego najlepszego pecika. To pozdrawiam. Daj podłoga strupka. <laughs> Pozdrawiam. Taki pecik. Pozdro! I taki pecik. Hurtal podłoga L19. Pozdrawiam. Kat Huge Tocat. Pozdrawiam. D D R R Y Y U K. Pozdrawiam. Pozdrawiam twojego kolegę Esiena. Bad G G S Doors. Pozdrawiam. Cribase podłoga Shake. Pozdrawiam, aż 3 gifty. Taki pecik, taki pecik i taki pecik. Pozdrowisz szefie? Szef pozdrawia. Życzę dużo zdrowia. Dzięki. Ogni Styns. Pozdrawiam. 100 milionów. 203 FO. Pozdrawiam. Taki pecik. Pozdrawiam Igora i Aleksa. Taki pecik. Pozdro, ja też pozdro. Taki pecik. Kocham cię oglądać. Dzięki. O, przychodzi typ.
Piszę ci. Trzymaj się tam, pozdrowisz i daję ci sekretnego peta, których jest 17 tysięcy w całej grze. Mega, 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 mega pozdro. Banana, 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 banana. Gaczelo, pozdrawiam. Pozdrawiam na odcinku. Tytus Ciasteczko 4. Pozdrawiam. Uuu, taki pecik. Speed Simulator 28. Pozdrawiam. 555 milionów! To ten, co mi wysłał banana. Pozdro! Mega pozdro. Fenet i ty. Pozdrawiam. Pozdrawiam Bobdziuchnę i Olecha. Drugi raz Bobdziuchnę. Robak Podłoga 417. Pozdrawiam. 35 tysięcy gemów. Co ja? Milo 60X. Pozdrawiam. Daj peta please 9324. Pozdrawiam. I'm podłoga 33 ears. Pozdrawiam. Taki pecik. Pozdro szefie. Leonardex 2013. Pozdrawiam. Tosty podłoga Nugget 2000. Pozdrawiam. Taki pecik. Siema Chrupek. Pozdrawiam ciebie i tatę. Marcel 3 1625. Pozdrawiam. Uuu, 10 tysięcy gemów. Super. Fajna zero. Pozdrawiam. Pozdrawiam na odcinku. Milosz 321JJ. Pozdrawiam. Fanny podłoga Moon. Pozdrawiam. Uuu, taki pecik. Pozdrawiam Bartka. Blow 5 3 4. Ile on wysłał giftów? 36 giftów od jednej osoby. Pozdrawiam mega. W bio jest link, tam znajdziesz takie informacje. Kolejny pecik, siema. Kolejny, trzymaj się. Trzymam się. Kolejny, nagrywaj więcej z Pets Go. Taki pet, S. Lubię cię oglądać. Taki pet, taki pet, taki pet, elo. Taki pet, taki pet, daj to tacie. O, tata będziesz miał pecika. Taki pet, miłego dnia. Taki pet, chcesz jeszcze pety? O, jednak jeden prezent jest inny. Papież 7477. Pozdrawiam. Jesteś super. Szacun. Dzięki. I dalej od Blow. <laughs> Masz jeszcze. Szkielet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Chcesz jeszcze?
Chyba znów się położył, bo coś na klawiaturze. Chrupek TV podłogę ty. Masz dziewczynę? Mam. Jem hot doga. Pozdrawiam wszystkich i to na dzisiaj już tyle. I na wariaty.